Hejka wszystkim, witajcie w nowym odcinku na kanale Kawikowe Życie. I w tym odcinku będę chciała powiedzieć wam, jak przygotować się na przyjazd świnki morskiej. Więc będzie to takie 7 punktów, w którym powiem wam, co najlepiej kupić dla świnki morskiej. Więc pierwszym punktem jest klatka. Klatka jest najważniejsza, bo bez klatki nie możemy nic innego kupić. Pamiętajmy, że jak już nasza świnka do nas przyjeżdża, niech klatka będzie już od razu przygotowana, by nie stresować jeszcze świnki, gdy będziemy ją urządzać. Ale bardzo ważne w klatce są wymiary i powiem Wam, że minimalne wymiary dla jednej świnki to w ogóle 40 cm na 80 cm. Ale trzeba też pamiętać, że jak normalnie świnka będzie już duża, to trzeba już najlepiej zmienić klatkę na 100 cm, czyli na 1 metr, no bo wtedy świnki morskie są po prostu większe niż takie małe świnki. Drugim punktem jest siano. Siano jest też bardzo ważne, bo siano jest w ogóle najważniejsze w diecie świnek. Najlepiej dawać śwince siano w paśniku. W ogóle nie polecam dawać siano jako podłoża, bo wtedy świnka je te siano takie brudne. Więc najlepiej dawać je po prostu do paśnika, a na podłoże coś takiego, jakieś maty, takie tam. Trzecim punktem jest kuweta. Ten punkt nie jest wcale obowiązkowy, ale bardzo dobrze utrzymuje porządek w klatce. Czasami nawet jak nauczymy wreszcie świnkę korzystać z tej kuwety, czasami nawet można klatkę sprzątać gdzieś tak raz na miesiąc. Takie kuwety możecie znaleźć wszędzie. Taka jedna kuweta dla świnki morskiej kosztuje z 20 zł, bo są też takie kuwety dla chomików, ale takie dla chomików to kosztują oczywiście taniej, ale właśnie w kuwecie najlepiej położyć żwirek lub granulat, żeby to wszystko tak bardzo nie śmierdziało, bo żwirek i granulat jakby one to pochłaniają ten smród. Czwartym punktem jest karma, bo karma też jest ważna, bo jest też ważna w diecie świnek. Karmę najlepiej kupić z firmy Versele-Laga, to jest w ogóle najlepsza karma, jaką znam, ale są też inne karmy, ale właśnie ta karma Versele-Laga jest najlepsza.
Z wszystkich karm dla świnek morskich. Nie jestem pewna, czy z wszystkich, ale na pewno jest bardzo zdrowa. Od razu też powiem, że nie polecam karmy z Vitapolu, bo są tam kawałki bananów, czy jak to tam było. Piątym punktem są zioła, bo zioła też są ważne w diecie świnek. Zioła to najlepiej dawać takie, no tak gdzieś tak 4-3 razy w tygodniu. I najlepsze zioła, które ja w ogóle znam, to są z takiego sklepu internetowego, na pewno nie tylko ja go znam, Hipcio. Naprawdę tam są super rzeczy dla świnek morskich. Ja tam zawsze kupuję dla Tofika wszystko. Więc właśnie zioła najlepiej dawać świnkom morskim 4-3 razy w tygodniu. Szóstym punktem są maty łazienkowe. Nie są one obowiązkowe, ale właśnie dobrze dać do klatki coś, co jakby pochłania to wszystko, co zrobi świnka. No to może być jakaś mata łazienkowa, nie wiem, jakiś cokolwiek, naprawdę, ale właśnie najlepsze są maty łazienkowe. Dobry jest też żwirek, to znaczy, co ja mówię, trociny są też bardzo dobre. No, mata łazienkowa i trociny to w ogóle chyba są, ojej, Tofik ziewnął. To w ogóle są najlepsze, takie właśnie pochłaniające to wszystko, jakby podłoża do klatek. Ja akurat Tofikowi daję matę łazienkową w ogóle od mojego psa, ale mój pies miał kiedyś takie maty, ale teraz już ich nie używa. Teraz już się załatwia na dworze. No więc teraz mogę te maty wykorzystać, a jest ich naprawdę dużo. Więc właśnie też mogą być jakieś maty, nie tylko maty łazienkowe, tylko jakieś maty właśnie od takie psie maty, coś takiego. I siódmym punktem jest domek. Jakoś tak wypadło, że tak na końcu go dałam. Domek jest ważny bardzo przy takiej małej śwince. Tofik, Tofik. Bo małe świnki boją się, tutaj w ogóle nie wiedzą, gdzie są, boją się po prostu tutaj wszystkiego, więc muszą mieć taką kryjówkę, jakieś miejsce, w którym się po prostu czują bezpiecznie. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że pomogłam wszystkim, co może będą mieć świnkę morską albo ją mają, ale jeszcze to dobrze nie wiedzą, jak się nią opiekować. Mam nadzieję, że też pomogłam nie tylko takim początkującym właścicielom. No i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Pa!